Cześć i witajcie, z tej strony AntRexxx, a to jest drugi odcinek z serii LEGO Ninja... Znowu. Cześć i witajcie, z tej strony AntRexxx, a to jest trzeci odcinek z serii Wyjaśniamy Ninjago, czyli serii, w której wyjaśniamy proste rzeczy, które wtedy stają się trudne. Dzisiejszy temat jest tego idealnym przykładem, a mowa o strojach ninja. Skrywają o wiele więcej tajemnic, niż nam się wydaje. Zapraszam i miłego oglądania. Żeby poznać cały sens strojów ninja, musimy cofnąć się do samego początku. Na długo przed początkiem czasu, zanim pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył krainę Ninjago, używając do tego czterech złotych broni Spinjitzu, trwały czasy feudalnej Japonii. W tych czasach działali sprzeczni z ideą Bushido, zasadą walki i honoru, ninja. Tak powstali ninja. Wynajmowali byli głównie do skrytobójczych zadań, więc ich strój musiał spełniać pewne wymagania. Po pierwsze, powinien być wygodny i nieuciskający właściciela. Do tego powinien posiadać lekką obronę w postaci naramienników bądź w późniejszym czasie kamizelki kuloodporne. Zazwyczaj ninja byli anonimowi, więc żeby nikt ich nie poznał, nosili kaptury lub maski ninja lub półmaski wykorzystywane głównie przez kunoichi. Do wyposażenia ninja należały różne bronie, począwszy od zwykłej katany, przez klasyczne shurikeny, aż do nunchako, wymagającego specjalnych treningów. Dlatego warto byłoby mieć miejsce, gdzie wszystkie te bronie można schować. Omówimy sobie teraz wszystkie stroje ninja, sprawdzimy ich funkcjonalność, dowiemy się, jak zostały zdobyte, ile ich było oraz który strój najlepiej poradziłby sobie w czasach feudalnej Japonii. Zapraszam. Strojów ninja było aż dwadzieścia. Pierwszym strojem był strój podstawowy. Do pokazania strojów użyłem strojów wzorowanych na tym Cole'a, ponieważ są czarne. Trainee. Strój ten był wykorzystywany przez ninja, odkąd zwerbował ich mistrz Wu. Ostatni otrzymał go Kai. Wcześniej strój był czarny, ale w sezonie pilotażowym mistrz Wu, używając mocy kreacji, nadał strojom symbole i kolory. Co do funkcjonalności. Duży kaptur zawiera miejsce na schowanie broni, strój jest wygodny i praktyczny, jednak nie posiada naramiennika bądź innego elementu obrony. Posiadali go Kai, Jay, Zane oraz Cole. Dragon Extreme. Ten strój, podobnie jak poprzedni, był wykorzystywany głównie w sezonie pilotażowym. Nie wiemy, jak go ninja zdobyli, ale był to raczej zamówiony strój przez Wu. Nosili go Kai, Jay, Cole i Zane, ale istnieje też niekanoniczna figurka Lloyda D X. Przestali go nosić, gdy smoki odleciały od ninja. Strój ten pod względem budowy jest praktycznie identyczny jak poprzedni. Różni się jedynie nadrukowanym smokiem.
Zen Extreme. Strój Z X został stworzony tak, żeby idealnie nadawał się do walki z wężonami. Został zamówiony przez Wu, a dostarczony przez listonosza w odcinku szóstym pierwszego sezonu. W mojej opinii jest to strój idealny. Jest wygodny, ma kaptur ninja, posiada elementy zbroi na masce i stroju z naramiennikami. Elemental Robes. Strój kimono został przez ninja zdobyty podczas pobytu w Świątyni Światła. Wiele osób myśli, że jest to zmieniony strój Zen, ale mimo identycznych właściwości jest to inny strój, na co wskazuje strój Jaya na początku czwartego sezonu. Podobna sytuacja jak ze strojem D X. Kolejną ciekawostką jest to, że w serialu strój ten posiadał naramienniki, natomiast w zestawach już nie. Techno Robes. To gi zostało przemycone dla ninja przez Cyrusa Borga. Był to pierwszy strój, który zawiera półmaskę. Ostatni raz widzimy go w odcinku trzydziestym szóstym. Ubiór mało praktyczny, posiadali go wszyscy ninja oprócz Nii, która wtedy nie była ninja. Na ten strój w trzydziestym czwartym odcinku ninja założyli stroje kamiennych wojowników. Nie był to jednak osobny strój. Tournament. Strój otrzymany na początku turnieju żywiołów od Chena. Nie jest idealny do walki z wrogami, ale do turnieju jak najbardziej. Podobnie jak poprzedni strój, ten również ma półmaskę. Posiadali go Lloyd, Jay, Kai i Cole. Niekanoniczną minifigurkę posiada również Zane, a zdobyć ją można było w zestawie akcesoriów z dwa tysiące szesnastego roku. Zukin. Ten strój zastąpił poprzedni w trakcie turnieju żywiołów. Ma dobrze maskujący kaptur, miejsce na dwie katany i poukrywane w innych miejscach skrytki na broń. Do tego posiada lekkie opancerzenie, o ile można to tak nazwać, z brązowego, bliżej nieokreślonego materiału. Według mnie strój idealny, taki, który spełnia wszystkie wymagania. Sam bym używał. Possesion Robes. Jeden z dwóch strojów sezonu piątego. Posiadali go wszyscy ninja oprócz Nii. Miał dwukolorowy kaptur ninja, wiele skrytek na broń oraz miejsce na broń z tyłu stroju, jednak bez naramienników. Co ciekawe, pasy ninja w tym stroju są identyczne jak w stroju z sezonu szóstego. Został kupiony dla ninja przez mistrza Wu. Deep Stone. Pierwszy strój, który posiadała Nya. Był pokryty zbroją z eterycznej skały. Poza tą różnicą była to koncepcja skopiowana z poprzedniego stroju. Ninja otrzymali te stroje przed wyprawą na zawodzącą górę. Nie otrzymał go jedynie Cole, ponieważ był wtedy duchem. Kostium również porządny i postawił go również bardzo wysoko w rankingu.
Destiny Airjitzu Extreme. Ten strój przez wielu ludzi nazywany jest inaczej. Wystąpił w sezonie szóstym i jest pierwszym strojem z naramiennikiem na jedno ramię. Widnieje na nim symbol Airjitzu. Posiadali go wszyscy ninja. Honor Robes. Strój zakupiony przez Wu tuż po wydarzeniach z sezonu szóstego. Jest płynnym połączeniem podstawowego stroju i stroju Z X. Posiadali go wszyscy ninja, a używali go w serii komiksowej Mroczna Wyspa oraz w odcinku specjalnym Day of the Departed. Moim zdaniem najładniejszy strój. Fusion Robes. Nazwa tego stroju prawdopodobnie pochodzi od smoka fuzji. Strój bardzo ciężki, raczej mniej wygodny od na przykład stroju Destiny. Posiadali go wszyscy ninja i otrzymali od mistrza Wu. Do zamontowanego naramiennika można schować do dwóch katan. Jeżeli chodzi o minifigurkę, to ostatni strój zawierający odlew kaptura z dwa tysiące piętnastego roku. Resistance. Początkowo ten strój wydawał mi się fatalny, zapewne przez maski, ale po głębszej analizie doszedłem do wniosku, że ten strój nie jest taki zły. Towarzyszył nam przez cały dwa tysiące osiemnasty rok. W dwóch sezonach, ósmym i dziewiątym. Po odcinku osiemdziesiątym czwartym stroje zostały mocno zniszczone. Niektórzy się mylą i odróżniają zniszczony strój od zwykłego, ale to jeden ten sam. Sama dwuczęściowa maska, mimo że niewygodna w formie zabawy, to jednak praktyczna w rzeczywistości. Posiadają go wszyscy ninja. Legacy. Stroje wydane z okazji dziesiątego sezonu Ninjago mają w zamyśle przypominać połączony strój Trainee z D X. Nie mają komory na miecz, ani żadnego elementu zbroi. Zamiast tego pojawiła się nowa wersja maski. Strój wygodny i z pewnością nadający się do walki w ukryciu. Ale przyszedł strój Amo. Czego złego bym nie powiedział o sezonie jedenastym, a wiele jest takich rzeczy, to strój miał fantastyczny. Trochę można go nazwać aktualizacją stroju Legacy. Na tym stroju jest wszystko, co potrzebne. Od tego stroju sięga wiele odnóg, które możemy teraz poznać. Digi. Pochodna stroju Armor z gry Prime Empire. Jest przystosowana do działania w grze Miltona Dyera. Stąd przyciski na klatce oraz interaktywny wizjer V R, wirtualnej rzeczywistości. Tego stroju nie posiadał Zane, ponieważ jako Nindroid nie mógł korzystać z pobytu w grze. Ninja zdobyli tę stroję w formie awataru w odcinku piątym sezonu dwunastego.
Hero. Ten strój jest idealnym przykładem tego, że twórcy nie mają już pomysłów na stroje, które choć trochę przypominają strój ninja. Jednak później nie jest lepiej, o czym się jeszcze przekonacie, ale o stroju. Zbroja rycerska plus gi ninja to nie najlepsze połączenie i tyle. To po prostu zbroja nałożona na strój armor. Strój z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dokładniej z odcinka specjalnego Wyspa. Strój jest idealny, ale ponownie nie do walki płatnego zabójcy, ale do walki w klimatach dżunglowych. A do tego został stworzony. Lekkie opancerzenie, półmaska i bandama to idealne połączenie. Dzięki występowaniu kieszeń oraz miejsce na katanę ten strój jest porządny. Scuba. Strój, o którym szkoda gadać. Nie dość, że ma go tylko czterech ninja, to jeszcze jest to strój bardzo niewygodny do walki. Bo jest to strój do nurkowania. Ratuje go tylko komora na miecz za butlą. Oraz ostatni znany nam strój, czyli strój Golden Legend. Nie znamy pochodzenia stroju, ale wiemy, że ninja używają go w przyszłości, którą widzimy w shortach Legacy. Wszystkich oprócz Golden Hour. Stroje złote, idealne, z maską, z bronią. Każdy inny, więc trudno ocenić użyteczność, zwłaszcza że opierają się głównie na mocy żywiołów właściciela. Ze względu na brak informacji można je potraktować jako ciekawostkę. I to na tyle z omówienia strojów. Przygotowałem jeszcze mały, subiektywny ranking najlepszych kimono ninja. Na pierwszym miejscu Zukin. Mówiłem, że sam bym używał. Na drugim Deepstone za funkcjonalność. Podium zamyka genialny strój z niegenialnego sezonu jedenastego. Potem kontrowersyjnie, bo Resistance, a następnie Honor Robes. Niestety na podium i do piątego miejsca nawet nie załapał się strój Zen Extreme, który również zasługuje na wyróżnienie. Co do najgorszych, to mam parę typów, o któ- których nie będę numerował. Chodzi o Scuba, Techno, Hero oraz Tournament, z wiadomych powodów. Koniec! Dużo tego było, ale mam nadzieję, że się podobało. Ja dziękuję za oglądanie. No, ja mam dzisiaj krystalki, to jest moja ulubiona woda. Więc muszę się napić muszynianki. Zostawcie ocenę przychylną waszym odczuciom. Cześć i żegnajcie, mówił do was AntRexxx. Cześć!